Obudź się. Nic nigdy nie idzie zgodnie z planem w tym przeklętym świecie. Im dłużej żyjesz, tym większą masz świadomość, że jedynymi rzeczami, które istnieją w naszej rzeczywistości, są ból, cierpienie i próżność. Słuchaj. Gdziekolwiek spojrzysz, tam gdzie jest światło, są także i cienie. Tam gdzie zwycięzcy są i pokonani. Samolubne pragnienie pokoju rozpoczyna wojnę, a poświęcenie jest po to, by chronić miłość. Sploty wydarzeń, zbiegi okoliczności tworzą więzi niemożliwe do rozdzielenia. Odmienię los tego świata. Stworzę nowy świat. Świat samych zwycięzców. Świat pełen miłości. Świat pokoju. Jestem Madara, duch klanu Uchiha.
The power of a god.